Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale Beautyvtricks. Dzisiaj mam dla Was taki look, słodki, dziewczęcy, ultra różowy. Pomysł całego różowego makijażu właśnie wywołała ona, o ta bluza, którą dostałam od mojego kolegi Dawida, którego poznałam na Mam Talent 2 lata temu. Tak, byłam w Mam Talent. I jakiś czas temu wysłał do mnie bluzę, bo Dawid ma swoją markę, jest to Husisain Design i on po prostu tak projektuje te rzeczy, szyje, to jest wszystko made in Poland, także wszystkie materiały też są z Polski. No i wysłał mi bluzę na spróbowanie, także dziękuję mu bardzo, dziękuję, dziękuję, dziękuję. I zobaczyłam ten kolor i tak mówię, a co jakby zrobić cały makijaż na różowo? No i tak po prostu powstał ten taki cukierkowy makijaż. Oczy są dosyć mocne w porównaniu do bluzy, ale to po to, żeby zwrócić na nich właśnie uwagę. No, mam nadzieję, że Wam się ten film spodoba. Wpadajcie też na fanpage Dawida, żeby zobaczyć jego ciuszki. No i bez zbędnego wstępu zaczynamy. Jeszcze jedna informacja bardzo ważna. Czy Wy wiecie, że jest nas już tutaj ponad 3000? Już! Już jest nas 3000, także z tej okazji chciałam Wam bardzo podziękować i mam rozdanie! O tak, to jest całe pudło pełne kosmetyków. Pokazywałam Wam je na Snapchacie, pokazywałam Wam zawartość. Zawartość będzie jeszcze raz pokazana. Jest tu dużo fajnych rzeczy. Żeby wziąć udział w rozdaniu, musicie śledzić mojego Instagrama, bo właśnie tam przeprowadzę to rozdanie. Żeby było łatwiej, żeby Wam pokazać, co jest w pudełku, no i ogólnie, żeby mi było później łatwiej losować i tak dalej. Także śledźcie mojego Instagrama, tu go macie, po prostu Beautyvtricks razem pisane. Wbijajcie tam i tam będzie więcej informacji o tym rozdanku. To jest całe pudło, ledwo się zamyka, z kosmetykami. Także zapraszam Was i teraz możemy już się malować. To teraz zaczynamy zabawę z okiem. Do brwi używam maskary z Kobo, jest to Eyebrow Shaping Gel. Brew zarysowuję najpierw jej dolną część i później górną, tak żeby uzupełnić braki. I na samym końcu daję jej najwięcej, żeby było najciemniej. I dzisiaj zrobimy tylko takie delikatne brwi. Dużo się nie różnią od moich. Zabezpieczyłam sobie pudrem transparentnym miejsce pod okiem i teraz będę nakładać bazę. Bazę nakładam z Too Faced Shadow Insurance.
Następnie na łuk brwiowy nakładam cień cielisty, żeby zapobiec powstawaniu plam i ułatwić sobie blendowanie. Jest to Seul z NYXa. Teraz na załamanie i na całą powiekę nakładam różowy cień do powiek z My Secret w odcieniu 502. Teraz użyję palety z NYXa w numerze 04 i będę używać tych dwóch cieni pomieszanych razem. I ten zestaw cały nakładam w kąciku zewnętrznym i w kąciku wewnętrznym. I oczywiście w załamaniu powieki. Teraz te same cienie biorę na pędzel do blendowania i blenduję wszystko. I ten sam cień nakładam też na dolną powiekę. W środku oko maluję jeszcze fioletową kredką z NYXa na linii wodnej. I na linii rzęs też troszeczkę. I rozblendowuję to, co jest na linii rzęs, żeby powstało takie ładne przejście. Teraz do gry wkracza mój ulubieniec, jeżeli chodzi o klejenie brokatów. Nie ma nic lepszego dla mnie. Jest to Glitter Primer z NYXa. I go nakładam na środek powieki i na dół tutaj pod samą źrenicą. I na górną powiekę nakładam pigment z Kobo w odcieniu 512. Delikatnie wklepuję produkt, zaczynając od środka powieki i rozblendowuję go na wszystkie strony. I dodaję jeszcze brokatu z Inglota 5XL. Dokładam trochę na górną powiekę I nakładam na dolną. Pod samą źrenicą i delikatnie rozblendowuję na wszystkie strony. Teraz strzepuję już puder spod oka. I teraz dodam jeszcze taki detal, przyklejając go klejem Duo. Robię kropkę tutaj przy kąciku wewnętrznym i przyklejam sobie kryształek. I teraz brokatowym eyelinerem z Golden Rose rysuję bardzo delikatną kreskę. I teraz przyklejam rzęsy z AliExpress i zaraz do Was wracam. Linki do tych rzęs będziecie miały w opisie. Z rzęsami oko prezentuje się tak. I jeszcze na dół dodamy jedną rzecz, na dolne rzęsy. Na czarny tusz na dolnych rzęsach nałożę jeszcze z Too Faced Better Than Sex Mascara w odcieniu fioletowym. Podbiję to delikatnie kolor mojej tęczówki i nie będzie to aż tak zauważalne. Oczy już gotowe, to teraz zabieramy się za twarz. Na początek nałożę róż z My Secret w odcieniu 102. I nakładam też odcień 101. I teraz do konturowania używam Butter Bronzer z Physicians Formula. I idę też do góry przy linii włosów. Dzisiaj do rozświetlenia twarzy użyję głównie rozświetlacza z Lovely w odcieniu Gold. I na niego nałożę jeszcze odrobinę rozświetlacza z Makeup Revolution. Odrobinę na czubek nosa, na łuk Kupidyna. I teraz jeszcze odrobinę tego rozświetlacza z Makeup Revolution, dosłownie odrobinę, bo on jest bardzo mocny. Nakładam na sam szczyt kości policzkowych.
I na koniec na usta nakładam lingerie z NYXa w odcieniu 11. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się podoba. Film z fryzurą pojawi się na moim kanale za kilka dni. Jeżeli Wam się ten film podobał, to też zapraszam do moich innych filmów, które znajdziecie tu i tu oraz do subskrypcji mojego kanału. O tu. No, to by było na tyle i dzięki bardzo. Mua! Buziaki!